Dlaczego Labubu jest tak popularne? Pięć psychologicznych powodów. Labubu to trochę dziwna, trochę słodka zabawka. Podbiła social media i półki sklepów. Wydaje się zwykłym gadżetem, a jednak to, że stała się fenomenem, wcale nie jest przypadkiem. Dziś opowiem Ci o pięciu mechanizmach psychologicznych, które stoją za popularnością Labubu. I uprzedzam, po tym filmie możesz zapragnąć jednego dla siebie. jeden. Regulacja emocji. Każdy z nas ma takie drobiazgi, które pomagają się wyciszyć. U niektórych to kubek ulubionej kawy, u innych kocyk, a u niektórych pluszak. Labubu może działać jak emocjonalna kotwica. Kiedy go dotykasz, oglądasz czy ściskasz, twój układ nerwowy dostaje sygnał. Jest bezpiecznie. W psychologii to forma samoregulacji, znajdowania małych sposobów na obniżenie napięcia. dwa. FOMO. Strach przed przegapieniem. Fear of missing out, czyli lęk, że coś cię ominie. Media społecznościowe tylko go wzmacniają. Widzisz, że znajomi już mają Labubu, że ktoś pokazał limitowaną edycję i nagle czujesz, że musisz też mieć. To mechanizm, który potrafi zmusić nas do działania szybciej, niż zdrowy rozsądek zdąży zaprotestować. trzy. Blind box i nagroda zmiennego wzmocnienia. Blind box, czyli kupujesz, ale nie wiesz, który model dostaniesz. W psychologii to się nazywa wzmocnienie o zmiennym schemacie. Dokładnie to, co uzależnia nas w automatach hazardowych czy grach mobilnych. Ekscytacja rośnie, bo mózg kocha niespodzianki. Ten moment otwierania to mały zastrzyk dopaminy. cztery. Przynależność społeczna. Labubu to nie tylko zabawka, to symbol, że jesteś częścią pewnej grupy. To działa jak tajny znak rozpoznawczy między fanami. W psychologii mówimy o potrzebie przynależności, głębokim mechanizmie, który sprawia, że czujemy się częścią społeczności. pięć. Ugly cute. Akceptacja niedoskonałości. Labubu jest trochę dziwne, ale właśnie ta brzydko urocza estetyka jest teraz w modzie. Symbolizuje bunt wobec przesadnie wygładzonych, idealnych obrazków w internecie. To pokaz, lubię rzeczy, które są inne, jak ja. Widzisz, to nie przypadek, że Labubu zdobyło serca ludzi na całym świecie. To miks emocji, społecznych mechanizmów i odrobiny psychologii nagród. I teraz pytanie, który z tych powodów działa najmocniej na ciebie? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.